Damianie, Damianie, zobacz.
O tak, w końcu, nareszcie!
Co nareszcie? Powiedz mi, nie bij mnie. Damian, nie bij mnie.
Nie mogę cię zepchnąć.
To ja jestem tu mistrzem, bo ja jestem tu mistrzem rozgrywki, okej?
Czemu ty mnie zepchnąłeś, a ja nie mogę?
Rozumiemy się, rozumiemy się. Wygląda to dosyć prosto i znacząco, że znowu umarłeś? Nie jestem...
Mam hełm żółwia.
Aha, gratuluję, ale ja cię nie widzę na przykład. O, jesteś, witam serdecznie.
A, straciłem mój hełm żółwia.
Słuchaj. Tak, ponieważ tracisz przedmioty, chciałem ci zaproponować, że mam trochę dirtu, to może ci powiększę tą działeczkę, żebyś mógł coś osiągnąć.
O, nareszcie, słuchaj. Robimy mapę.
I mógłbym ci zrobić jeszcze tak, pa. Plum. O, pyk.
Halo, skam, halo, itemy.
Pyk, proszę bardzo, patrz.
O, pa, mam spodnie. O je.
Zobacz, jak ładnie ci obudowałem i teraz jesteś w stanie dzięki temu nie tracić na przykład głupio przedmiotów.
O je.
Czy ty spadłeś?
Tak.
Aha, dobra. Nie byłem pewien. Już masz skrzyneczkę, Damianie, możesz sobie odkładać przedmioty, proszę bardzo.
Jak? O, tak.
Dzisiaj Rainbow Skyblock. Ja już mam Rainbow... Gdzie są moje spodnie? What the fuck?
Ej, ej, Krystian, Krystian, pa, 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 szybko, pa na mnie, pa, pa, pa.
Na co, na co, no?
Mam łopatę. <laughs>
A wiesz, że ja teraz będę umierał przez tydzień?
Czemu przez tydzień?
No bo mam ten set.
No to zdejmij.
Nie, nie chcę. Nie chcę stracić.
Ale i tak stracisz.
Nie, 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 ofensywnie nie, nie chcę stracić. I możesz pisać petycję do polskiego rządu, ale ja nie zrobię tego.
Dobrze, wyleję ci wodę, niech ci będzie.
Nie ma opcji, proszę bardzo. O, dopiero umarłem. Mam generowanie świata, mimo że co on generuje w tym momencie?
Nie wiem, ale nagle zaczęły mi, że... O Boże. Krystianek, gdzie <laughs> jesteś?
Nie ma mnie, jakby umieram cały czas, jakbym dostawał wiecznie obrażenia i mam generowanie świata, więc nie wiem, może nową Polskę próbuję stworzyć? A, nie mogę nic zrobić.
A!
Tak, nie mogę nic zrobić.
Ale mogłem dołączyć.
O, umieram znowu. O, dobra, już jestem.
Teraz nie mogę. Zepsułeś.
Nie no, ja już jestem, proszę bardzo, o.
To zaproś mnie.
O Boże, jedyny jak się wystraszyłem. Uuu, jaki łuk. I mam netherową gwiazdę. O, witaj. O, dostałem znowu swoje przedmioty, to dobrze.
Lokalizowanie serwera. Pa, Krystianie, to jest łopata dla ciebie.
Mam dla ciebie dzwonek. Będę cię tak budził, łopata.
To jest łopata mocy.
Super. Patrz.
A ja mam trójny miecz mocy.
O, mówisz o tym mieczu?
O, tak. O, a ja mam generowanie świata.
A, <laughs> O, ktoś tu żyje chyba moim życiem w tym momencie.
<laughs>
Ho, ho. Ale muszę się ciebie pozbyć. Czekaj chwilę, czy ja mogę tak?
Faktycznie nie mogę nic zrobić.
Holy shit. Dobra, podskoczyłem lekko.
Dobra, dobra mapa, polecam serdecznie.
Tak, to jest dobra mapa. O, to jest tylko blok, dobra. Myślałem, że coś ciekawszego dostałem, Damianku. Rozwaliłeś nam z jednej strony blok i teraz nam część przedmiotów wypada. Chyba że zrobię tak.
To nie masz dowodów, nie masz dowodów na mnie.
O. Nie mam, nie, skąd? Ani trochę. Ty nigdy nie jesteś podejrzany, Damianie. Ty jesteś jedyną osobą, której bym tak naprawdę zaufał. Nawet diamentowe buty ci znalazłem. Mm.
O, fajnie, widzę, widzę.
No. O, patrz, TNT, bo musimy się tam dobudować. Oj, patrz, młotek mam dla ciebie.
Ale bym ci wywalił z tej łopaty, nie?
Ja już wywalam, patrz, nie ma mnie. Siema. <gasps> Ty najgorszy człowieku, nienawidzę cię!
O, bo to O!
Tylko... Chcesz się tłuc? No, tylko ja teraz będę w nieskończoność? O, nawet nie. Dobra, spokój!
A bo ja nie wiedziałem, że to niszczy w takim tak szybko.
Spokój, no ja też nie wiedziałem, że to niszczy tak szybko, żeś mi rozwalił w sekundę po prostu. A, przepraszam.
No przestań mi bić, musimy współpracować.
Bo z tamtej, połóż to ciasto z tamtej strony, żeby nie wypadały itemy z boku.
Nie można.
Czemu nie można?
No bo nie można.
Dobra, to musimy liczyć, że coś wypadnie sensownego, tak? A na przykład ja wypadnę. <laughs> Jedno z dwóch. <laughs> Piękne, perfekcyjne, uwielbiam Minecrafta za to. No ej!
Mógłbyś? Dziękuję.
To było niemiłe, to było bardzo niemiłe. O, mam blok, dobra.
Bo, no. O, rozejm, dobra, dobra, dobra.
Jest, dobra, już, jest blok. Czekaj, a ja pójdę tu. Spodnie nawet mam.
O, nowy rok! Uuu!
To chyba świętujesz pierwszą noc tego, że nie mamy żadnych itemów.
O, to mój, bo ja zniszczyłem.
Pyk. Dobra, dobra, niech będzie twój. A gdzie jest woda w ogóle? Wodę dalej mamy? Nie mamy chyba wody.
Jaka woda?
Jakakolwiek woda. Dobra, zostawię wiadro, bo się kiedyś przyda pewnie. O! Dostaliśmy wspaniały... O, kolejny blok. Dobra, możemy się budować. Jest ładnie. Ty chyba dostałeś kowadło, ale nie jestem pewien.
O, tak.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
A, mam kowadło, no, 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 no. Ty mam rainbow carrot nawet, pa.
Gratuluję. O, dwa bloczki jakieś. O, ty dostałeś. <gasps> Rainbow Diamond dostałem. Holy Jesus. Z czego to będzie się najszybciej kopało? Z kilofu, myślisz?
Myślę, że ze wszystkiego tak samo, wiesz?
A, ze wszystkiego tak samo, no. Tak to ewidentnie wygląda. Co mi tu dzwonisz?
Ej, bo pa, rzuciłem przedmiot.
Jesteś dzwonnik.
Ja rzuciłem przedmiot na ten dzwon i raz przedmioty albo ty podnosisz, albo one znikają. Nie, jednak ten. Ale jak rzucisz przedmiot, to dzwonek dzwoni.
Nie, jednak je podnosisz. Masz, święta.
O! Krystian, patrz, ty widzisz, co ja mam?
Co? Masz drugi.
Nie, nie, to.
Co to jest?
To jest rifle.
Co? No to strzela. O. <laughs> Dobra, nie spodziewałem się, że zadaje aż tyle obrażeń.
No kurwa, ciekawe, nie? Że to strzela, nie? No.
Wybacz, wybacz, już mu... Czekaj, nie mogę o, dobra, odłożyłem. Jak cię zabiłem?
Widzisz, ja tu odłożyłem, to on oficjalnie zabił cię manekin w tym momencie. A, i masz jajko. O nie, zabiłeś pokolenie żółwi! No jak śmiesz?
A to... No bo ty podstawiłeś mi kurwa to, no.
<laughs> Dobra, niech będzie. Odkładam w miarę sensowne przedmioty, które potem możemy wykorzystać na walkę ze wspaniałym smokiem.
Czym walkę?
Ze smogiem. W sensie tym dymem takim, co jest na Śląsku.
Ja z niczym nie walczę.
Ta, chciałbyś nie walczyć, ty.
Jestem pacyfistą.
Mhm, pacy gnomem.
No, pacyfistą.
Pacy gnomem. Dawaj, budujemy dalej.
Pacyfistą.
No nie bij mnie, tylko ustawiaj klocki.
Nie uderzyłem cię.
Uderzyłeś mnie. Mam to wszystko zarchiwizowane na moim nośniku.
Ale nie uderzyłem cię.
Teraz tak spojrzałem diamentowy miecz i pomyślałem sobie, o, diamentowy miecz, ale fajnie.
Dalej cię nie uderzyłem.
Ja się zastanawiam, jak wypadłeś. Damian, zacząłem zbierać itemy już, takie sensowne, takie ładne.
No szybko. Krystian, hasta la vista, baby.
Miałem dwa bloki.
Miałeś i podniosłem je.
Ta, mhm. Jakie? No?
Dirta?
Nie, nie miałem dirta.
No i coś tam jeszcze. Ej, pa jak dęsi. Pa, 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 pęk, pęk, ja.
Widzę, że dobra <laughs> zabawa się ciebie trzyma jak najbardziej. O, blok diamentowy, nice.
A teraz ma spodnie.
Zakładam, że połowa z tych, że... O, masz, dam ci coś, Damianku, proszę. Czy ty... Aha, bo ty ognisko położyłeś, dobra, się zastanawiam, co ty żeś grzmotnął tam, Chryste. Dobra, mam trochę bloków, teraz twoja kolejka.
Piję butelkę wody.
Jak ja mam tu teraz coś położyć?
Co? Nie wiem.
No jak ty jesteś głupi.
Mogę zrobić tak? O, mogę.
Czy ty znowu...
Przepraszam.
O Jezus, nie, nigdy się tam nie dobudujemy, Chryste Panie.
Ale bo to była Śnieżka, ja zapominam, że w tej wersji Minecrafta śnieżki działają inaczej.
O, zapomniałem, o, motyka Rainbow, o, nie wiedziałem, że cię zabiję. Mam tylko miliard efektów przy niej.
A ja se spadłem. To życie nie ma sensu.
<laughs> Ile jeszcze tych bloków? Dobra, muszę zrobić jedną podstawową rzecz. To ognisko musi pójść do innego świata w tym przypadku.
O. Co?
Tak, to... O, dobra, poszło sobie. A mam czym teraz...
Postaw ognisko.
Nie mam nic. <laughs> Masz klatę. I masz hełm nawet, o. Co ty żeś Znowu zepsuł.
Nic.
No normalnie, no ja nie wiem, ja nie wiem.
Nic nie zepsułem.
Zoba ile bloków pod rząd otworzyłem. Weź teraz zanieś wszystkie.
Przestań mi hejcić w końcu.
No w którąś stronę się wybierz. Zobacz ile bloczków leci, zobacz ile. Zobacz, Arnold bloczek normalnie z tego.
Ale moc. Moc przyjaźni.
Który z nas tak to szybko otwiera? Ja mieczem czy ty łapką?
Oboje.
Aha, okej, to szanuję. A ja już nie mam miejsca. Ale kulturalnie położę ciasto przyjaźni, żebyśmy mogli je zjeść.
Nie musisz mieć miejsca, żeby spełniać swoich marzeń.
Proszę. Czy jak położę miód, to będziemy potem wolniej chodzić?
Po co ci? Co?
Czy jak położę miód, to będziemy po nim wolniej chodzić?
Tak.
Tak działa miód? W prawdziwym życiu?
Tak. A nie wiem, czy chodzę po miodzie w prawdziwym życiu?
Tego nie przemyślałem jakby co. Po co mi to? O kurde, ile bloczków. Bam, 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 bam. Dobra, nie mogę tak. To jest głupie bardzo. Ja muszę wyrzucać tu, w przestrzeń, w eter muszę wyrzucać. O, proszę bardzo. Bo tak naprawdę te rzeczy nic nie znaczą, tylko rainbowowe rzeczy. Rainbowowe? To jest dobre określenie w ogóle? Można tak powiedzieć?
Tęczowe!
Rainbowowe? O, tęczowe! O, to jest sensownie, bo tak
Polski ciężki język, ja rozumiem, nie, Krystian?
bardziej po polskiemu bym powiedział po prostu, wiesz. Bardziej po polskiemu.
To było w takim przypadku teraz. O, chciałbyś na przykład jajko, Damianie? Ja myślę, że jajko mogło być bardzo fajną addycją do naszego tutaj wspaniałego budowania.
Oczywiście, tak, zgadzam się z tobą, no, no.
Jak tam z twoim budowaniem? O, widzę, że tutaj kulturalnie.
No fajnie, no.
Bardzo kulturalnie tu widzę, bardzo powstaje tutaj piękna budowla.
Jest kulturka pełna, no, jak najbardziej.
Proszę bardzo, pyk. Czy do skrzynka można doczepić coś?
Shiftem.
Nie, Damianie. <laughs> Skrzynka bardzo się nie lubi jakby. Ogólnie wszystko, co jest mniejsze niż blok, się nie lubi po prostu.
A.
Ale na przykład takie bloki już się lubią.
Nara, frajerze! Fuck, nie dorzuciłem.
Nie trafiłeś. <laughs> Dosłownie nie trafiłeś. Myślałem, że lepiej to ci wyjdzie, Damianie, a tu okazało się, że jednak troszeczkę gorzej niż myślałeś.
Ja też.
W sensie założenie było dobre, tylko wykonanie było tak minimalnie gorsze. Mogło być minimalnie lepsze, jeśli chodzi o to.
Czasem tak jest. No pomóż mi wydobywać, a nie.
Pomagam ci, tylko miejsce w ekwipunku oczywiście tutaj mi się kończy i muszę...
Czy my musimy perły też w ten sposób zdobyć?
Ty, teraz to mi dałeś zagwozdkę. Teraz to ja nie wiem, na jakim ja świecie żyję tak naprawdę. Dobra, zobaczmy. A, jak trzymasz tą tęczową, to wszystko się otwiera w sekundę. Jak masz, to możesz perły ewentualnie już wyrzucać do tego wspaniałego, tam takiego kontenera endowego, jakbyśmy mieli je rzeczywiście wykorzystać.
Uuu!
No, ja już to trzymałem, więc jakby niewiele to zmieniło, ale niech będzie. O! Dobra już. A, Damian, jak coś to może... Damian, chyba tak, chyba potrzebujemy perełek, wiesz? Czemu nagle się zrobiło ciemno?
Nice.
Wytłumaczysz mi ten fenomen?
Nie wiem.
Czy to na przykład twoja zasługa, czy...
Nie wiem.
Nie wiem. Nie, mówiłem ci, że to się... <laughs> To...
No jak to się nie uda?
A, no dobra. Coś ci się udało jednak rzeczywiście. A jak jesteś na shifcie, to nie masz swoich Teraz to ja już jestem w ogóle pogubiony.
Chłopco spadł.
Ja nie spadłem.
Co?
No nie. Właśnie zastanawiam się, o co ci chodzi. Damianie?
O! O!
O, mamy perły! Dobra, są perły, ale potrzebujemy jeszcze blazowych pałek. A jakieś dropnąłeś?
Nie.
Ja chyba też nie. Dobra, to czas jeszcze je stworzyć i starajmy się już się nie zabić i na przykład zebrać jakieś wspaniałe rzeczy na smoka. Myślę, że to będzie bardzo długa walka ze smokiem. Jeśli interesuje cię, Damianie, to mogę ci na przykład dać klatę rainbow. O.
O, tylko jej nie mam.
A proszę bardzo w takim razie.
O kurde.
Ja nie mam na przykład wielu rzeczy.
Ej, teraz nie rozwalam tego na hita, co jest?
Czekaj, ja mam motykę. Proszę. Motyka po prostu, jak widać, działa inaczej.
Wytyfy.
Po prostu jakby tutaj, wiesz, tak jakby
O nie, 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 Krystian, postaw blok pode mną. Postaw go.
Ale ja nie zabrałem żadnego bloku, proszę.
Oddaj bloka. Nie mam bloka.
Podoba ci się taki blok? Perfekcyjny, tak właśnie myślałem.
Ta.
Tylko jakby zastanawiam się teraz, czy my nie musimy endu zbudować. Znaczy nie endu, tylko netheru.
Typa bedrock.
Jaki bedrock? A, jest bedrock.
No.
Potrzebujemy chyba tego obsydianu, Damianku, wiesz? Tak mi się wydaje.
Nie, pierdoły gadasz.
Mam 8. Zbudujemy z 8?
10.
Jak z 10?
10.
Z 10 jest przereklamowane. Nie można zbudować z 10, to jest za drogo.
No.
Twórcy powinni coś z tym zrobić. Dobra, raz, dwa, trzy.
Twórcy zmieńcie.
Tak, właśnie niech zmienią i wtedy jakby wszyscy będą zadowoleni. Ja myślę, że wtedy nie będzie problemu, tylko jakieś pierdoły takie, o, bo musicie mieć tyle. A jeśli ja bym chciał mieć mniej na przykład?
A masz ogień?
Jeszcze pracuję nad tym.
O.
Tak, jeszcze nad tym pracuję, Damianie. Jeszcze kulturalnie staram się wyrzucić przy...
Mhm.
Damianie, mam w ekwipunku coś, co nazywa się bomba i zastanawiam się, jak mam to rozumieć.
Użyj.
Wolałbym jednak, preferowałbym jednak nie. Potrzebujemy jeszcze trochę obsydianu, Damianku.
Użyj.
Chcesz użyć?
A.
Dobra, proszę bardzo, używam. Dla ciebie specjalnie. O, o. To mogło podpalić portal, gdyby taki istniał. O, Damianie, gdzie się znajdujesz?
Na dole.
<laughs> Prawie doleciała, prawie doleciała. <laughs> Czekaj, czy ja jestem w stanie ci jakoś pomóc?
Daj mi wodę!
Nie mam wody, w tym jest największy problem. Mam wiaderka, ale nie mam wody.
Nie, woda jest w tej skrzynce na tym, na portalu. Idź po nią.
O, że ma... No idę, idę, Damianie, no.
Szybko!
Biegnę spokojnie, nie zginiesz tak szybko.
Szybko! Regenerują mi się tylko 2 serduszka, tracę 4. Ja w końcu zginę.
Nie zginiesz, masz jeszcze złote jabłka.
Zginę, nie mam.
No to mogłeś wziąć, głupolu. Dobra, puszczam ci wodę, proszę.
Dawaj!
Woda płynie do ciebie, w twoim sercu.
Hurra, widzę ją! Źródełko szczęścia.
Proszę bardzo, teraz już na pewno przeżyjesz.
Jeszcze nie.
Ja muszę w takim razie wydobyć kilka przedmiotów.
I!
Na przykład obsydian byłby fajnym przypadkiem, jakby wypadł.
No. Ale deszcz przedmiotów mi robisz, o kurde.
Tak, jakbyś zbierał, na przykład łapał obsydian, a inne rzeczy zostawiał, to byłoby fajnie.
Nie mam miejsca.
A, to już trochę gorzej bym powiedział.
Ale spoko, już ogarniam ten, ogarniam platformę.
Siema, Damian. Od dołu mógłbyś jakiś bloczek postawić, byłoby też super, wtedy by nam nie spadało.
Tak, no właśnie ogarniam platformę tak, żeby się nie niszczyło, tylko musi mi blok jakiś wylecieć.
A, to dobrze, dobrze. Tu jest miliard bloków. Mogę ci nawet rzucić jakiś blok. Masz na przykład skrzynkę ci mogę rzucić. O.
O, pyk.
Żadnej chyba nie złapałeś, nie jestem pewien.
I pyk. Dobra, w teorii już nie powinny lecieć.
<laughs> Mogę cię wciągnąć już? A, super, mogę.
To śmiało.
To... Aha, woda zniknęła.
Co?
Nagle zrobiły mi się dwa wiadra, które miałem w ręku, ale woda zniknęła.
A.
Jakby co, nie? Więc jakby trochę gorzej. O! <gasps> Czekaj, bo są te. Wypadła gotowa perła.
Chyba pijany jesteś.
Czekaj chwilę, zaraz ją znajdę. To sobie mogę założyć. No, mam jedną gotową perłę, ty.
Uuu!
No, a ile potrzebowaliśmy? 17? Ja zginę od tego.
Jakich 17? Co ty gadasz?
O, nawet nie. Pereł.
Tyle, ile jest tych, to
O Boże, 9 potrzebuję. Gdzie? Nie, 6, 2.
12.
Mogę oszukać trochę?
Śmiało.
Nie mogę oszukać? <laughs> Tak tylko minimalnie.
Pewnie nie, bo nie włączyłeś kodów pewnie.
A nie włączam takich rzeczy, Damian. Ja gram uczciwie.
No to uczciwie zbieraj.
Ale mogę zobaczyć. Slash game mode creative. O! P, P, R. A jaka jest ta druga perła?
Ender Pearl.
N, D. Nie ma takiej. Bla, rod. Nie ma nawet takiej. Nie możemy nawet blaze rodów zrobić, wiesz?
To włącz game moda i weź z game moda.
Mhm. No właśnie wpisuję na game modzie, nie ma.
Masz po polsku?
O, O!
A, rozumiem, Damianie. Dobra, proszę bardzo.
Ta, you know everything now?
Yeah, I am perfect man. I know all. Dobra, proszę bardzo. 11 pereł. Wyczyścić ekwipunkunek. Slash game mode survival. Dobra, no to cięcie i... Damianie! A, muszę sobie zjeść ciacho, czekaj. Pół ciasta zjadłem, jakby co oni...
Spoko, po drodze jest więcej. Chodam ci jabłuszko.
Idę, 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 dobra, spokojnie.
Pa, jakie fajne jabłucho.
Czekaj, bo się na tym... A, muszę sobie zmienić, żeby to sobie móc przez... Mlecz? Nie, chwila. Podniosłem mlecz.
Czemu mam złote? Aha, czemu to, co?
Ty mi wytłumacz. Nie wiem, czemu to ma teksturę złotego.
Ktoś się nie postarał, no.
Boom! Bam! Dobra, Damianie.
Uuu!
O dobra, jest otwarte. Jezus, jakie szczęście.
Ale ja mam kilof.
Ale nie musisz, możesz wyskoczyć. Dobra, Damianie, czekaj. Zróbmy to jak prawdziwi ludzie sukcesu i poczekajmy.
Czy ja muszę mieć strzały?
Nie.
Do tej broni? Tych strzelających. A nie, nie muszę mieć.
O, siema, smok. O, to strzela, ale tak powoli strzela, bym powiedział.
A,
Nie mogę jabłka zjeść też, jakbyś się pytał, nie?
bo to tak działa. Dobra. Dobra, o.
Ej, Damian, bo smok już zginie chyba, wiesz?
Pu, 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 pu.
Dobra, twój ostatni strzał.
Czekaj.
Tylko poczekaj, muszę sobie ustawienia zmienić.
Myk.
Czekaj, smoku, giń. A!
O nie!
Dobrze. Ała, co jest? Aha.
Hurra!
Proszę, panie Endergman, proszę sobie ode mnie odejść. Boże, co one sobie myślą?
Hurra, biorę całego expa. Ziu.
To była najcięższa edycja Minecrafta. Bardzo było ciężko. Kończę grę z sadzonką.
Daliśmy radę.
Tak. Plum.
Hurra.
Powiem, najlepsi gracze. To był speedrun i to był jeden z najlepszych speedrunów na świecie. Na zwykłym Minecrafcie oczywiście.
Tak.
Perfekcja. Pstryki już.